Cześć, z tej strony Piotrek z bloga Render School. Dzisiaj pokażę Ci siedem błędów, które często pojawiają się na wizualizacjach i sposoby, jak ich unikać. Dowiesz się, jak nie ustawiać kamery w małych pomieszczeniach i jakiego kierunku oświetlenia lepiej unikać. A jeśli interesuje Cię nasz proces tworzenia wizualizacji, koniecznie pobierz darmowego e-booka pięć kroków do stworzenia fotorealistycznej wizualizacji. Link znajdziesz na dole w opisie tego filmu. Pierwszy błąd, który pojawia się bardzo często, to jest złe ustawienie kamery w małym pomieszczeniu. Nie ma tam zwykle zbyt wiele miejsca i staramy się znaleźć jakiś fajny kadr i to nie zawsze wychodzi. Pokażę Ci to na przykładzie takiej łazienki. Ustawię kamerę tuż przy ścianie, żeby pokazać jak najwięcej. Kamery we wnętrzach umieszczam trochę niżej niż punkt patrzenia człowieka, wtedy całość wygląda trochę lepiej, bardziej atrakcyjnie. I możesz zobaczyć, że problem, jaki napotkaliśmy w tym momencie, to to, że mimo tego, że stoimy tuż przy ścianie, nie jesteśmy w stanie objąć całego pomieszczenia naszym wzrokiem. Więc w tym momencie prawdopodobnie zaczniesz zwiększać field of view, żeby pokazać trochę więcej. No i dojdziemy do takiego momentu, w którym widzimy wszystko, ale nie wygląda to zbyt fajnie. Pokażę Ci jeszcze, jak wygląda to na renderze. Możesz zobaczyć, że wszystkie elementy zaczęły nam się mocno rozjeżdżać. Kadr jest mocno zniekształcony. No i nie jest to profesjonalne ujęcie, na jakim nam zależy. Więc zdecydowanie unikaj takich wysokich wartości field of view, nie będzie wyglądało to dobrze. I teraz jaki mamy sposób na ustawienie takiej kamery? Skopiuję kamerę i włączę opcję clipping. Ona pozwala mi odciąć pierwszy plan i dzięki temu jestem w stanie używać niższej wartości field of view, ustawić takie naturalne ujęcie, stojąc bezpośrednio za ścianą, a nie muszę jej usuwać ani ukrywać, więc pomieszczenie dalej jest takie samo, ale clipping wycina mi to, co widzimy na pierwszym planie. Jest to bardzo użyteczna funkcja. I ustawimy teraz takie fajne ujęcie. I za chwilę zobaczysz, jak duża jest różnica.
Teraz łazienka jest pokazana w taki naturalny, atrakcyjny sposób. Nie mamy poczucia, że coś jest nie tak i kadr się rozjeżdża. Myślę, że różnica jest bardzo duża, więc zdecydowanie polecam Ci używanie tej funkcji. W małych pomieszczeniach jest praktycznie niezbędna, jeśli chcesz ustawiać ciekawe kadry. Błąd numer dwa to jest bardzo wysoka wartość czarnego albo białego w materiałach. Takie kolory nie występują w rzeczywistości, więc my także nie powinniśmy ich używać w materiałach. Pokażę Ci na przykładzie materiału ściany, jak jeden zły materiał może zepsuć całą wizualizację. Ustawiam maksymalną wartość kolorów diffuse i na renderze będzie widać bardzo jasne, bardzo białe ściany, które no nie wyglądają w sposób naturalny. Wartość, której powinieneś używać w przypadku białych materiałów, to jest mniej więcej sto osiemdziesiąt. Wtedy całość będzie wyglądała dużo lepiej. Teraz pokażę Ci porównanie tych dwóch wizualizacji. Możesz zobaczyć, że na tej wizualizacji z zupełnie białym kolorem całość jest dużo jaśniejsza, ten biały odbija się we wszystkich pozostałych materiałach i wpływa na odbiór całej wizualizacji. Szczególnie na przykład metalowe materiały bardzo mocno odbijają tą biel i od razu robią się też praktycznie białe, więc no nie wygląda to za fajnie. Kolejny błąd to są idealne krawędzie w modelach. To jest kolejna rzecz, która nie występuje w rzeczywistości, a skoro nie występuje w rzeczywistości, to także nie powinniśmy robić jej na renderach. No od razu na zbliżeniu widać, że nie wygląda to specjalnie fajnie.
Mamy szybki sposób, żeby sobie z tym poradzić. Na taki prosty model nakładam modyfikator chamfer i on od razu zaokrągla mi wszystkie krawędzie. Jest to bardzo wygodne. I zaraz pokażę Ci, jak duża jest różnica. Możesz zobaczyć, że na szafce z chamferem to światło układa się zupełnie inaczej. Krawędzie są bardziej naturalne. Nie zajęło to dużo czasu, a efekt jest zdecydowanie lepszy, więc warto o tym pamiętać. Kolejny błąd, powtarzanie się tekstur, czyli kafelkowanie się. To jest błąd, po którym można odróżnić nawet bardzo dobrą wizualizację od zdjęcia. Kiedy to zobaczysz, no od razu wpływa to na odbiór całej wizualizacji. Pokażę Ci na przykładzie takiego dużego parkingu. Na ujęciu z góry będzie dobrze widać powtarzalność takiej tekstury kostki. Ona jest stosunkowo mała. Możesz zobaczyć, że widać to od razu i zdecydowanie chcemy tego uniknąć. Nie jest to dobra rzecz. Mamy kilka sposobów na to, żeby sobie z tym poradzić, oczywiście nie zmieniając samej tekstury. Po pierwsze spróbujemy dodać trochę zabrudzeń. Używam Corona Mix i takiej tekstury betonu, która posłuży nam jako właśnie zabrudzenia. Wpinam ją do Diffuse i powinno być już dużo lepiej, ale pojawi się kolejny problem, czyli nasza tekstura betonu także się powtarza i przez to zabrudzenia też będą wyglądały bardzo powtarzalnie. Więc co prawda nie widzimy już powtarzalności kostki, ale widzimy powtarzalność zabrudzeń. Dodaję Corona U V W Randomizer do tekstury betonu i zmieniam kilka parametrów. I dzięki temu ta tekstura na całej powierzchni parkingu będzie zmieniała swoją wielkość, obracała się i mieszała ze sobą, więc powinno być dużo lepiej. Teraz praktycznie nie da się wychwycić jej powtarzalności. Myślę, że Efekt finalny jest bardzo dobry, a też nie było to bardzo skomplikowane. Więc w przypadku większych powierzchni warto o tym pamiętać. Dodam jeszcze samochody, drzewa i krzaki i w tym momencie nawet jeśli przyjrzymy się bardzo mocno, to nie zauważymy, że używamy na tak dużym parkingu takiej małej tekstury. Kolejny błąd dotyczy ustawienia światła, a dokładniej jego kierunku. W momencie, kiedy zastanawiasz się nad doborem oświetlenia, kierunek, którego powinieneś unikać, to światło bezpośrednio zza kadru, zza kamery. Przestawię słońce idealnie za naszą kamerę i zobaczysz zaraz, co stanie się z wizualizacją. W tym momencie całość jest bardzo równomiernie oświetlona. Cienie są równoległe do naszego kierunku patrzenia i przez to wszystko wydaje się płaskie. Nie ma takiego ciekawego efektu przestrzenności, efektu trzy D. No i nie jest to wizualizacja, na jakiej nam zależy. Zaraz zobaczysz, jak duża będzie różnica, jak przestawię światło z powrotem z boku. I w tym momencie tylko przestawiając słońce używam cały czas tej samej mapy H D R I, tych samych ustawień, a efekt jest kompletnie inny. Wizualizacja nabrała takiego ciekawego charakteru. Pojawiły się cienie z boku, pojawiły się jakieś plany, więc architektura jest pokazana w dużo ciekawszy sposób, obrazek dużo bardziej przyciąga wzrok. Takie boczne oświetlenie często będzie prostym, bezpiecznym wyborem, żeby uzyskać fajny, fajny klimat, fajną wizualizację. Kolejny błąd to jest ograniczanie się tylko do jednego programu w pracy nad wizualizacją. Sam kiedyś pracowałem w ten sposób, że starałem się wykonać wszystko bezpośrednio w Maxie, pracując w trzy D. Chciałem, żeby ten render był bardzo poprawny.
Ale okazało się, że włączenie do swojej pracy na przykład Photoshopa znacząco przyspiesza cały proces i dzięki temu niektóre rzeczy możemy wykonywać prościej, łatwiej i przyjemniej. Koniecznie obejrzyj nasze webinary, na których pokazujemy krok po kroku, jak pracujemy. Szczególnie polecam Ci webinar Dom na Skarpie. Tam Alek pokazuje pełen proces postprodukcji w Photoshopie i na przykład takie rzeczy jak zmianę nieba, zmianę trawy czy ogólny balans kolorystyczny obrazka. Ostatni błąd to jest używanie kiepskiej jakości modeli, szczególnie modeli roślinności. Taki kiepski model można szybko rozpoznać, mocno rzuca się w oczy i potrafi zepsuć całą wizualizację. My na co dzień używamy kilku paczek drzew i krzaków i one w zupełności wystarczą do większości wizualizacji. Jeśli robisz dużo wizualizacji zewnętrznych, to taki zakup na pewno się zwróci. Szczególnie polecamy paczkę Archmodels jeden for Corona. To są takie podstawowe duże drzewa. Następnie też paczkę Archmodels dwieście cztery. To są krzaki bardzo dobrej jakości. Używamy ich praktycznie codziennie. I na koniec paczka dwieście siedem, czyli też drzewa, ale trochę mniejsze, które świetnie sprawdzają się w różnych miejskich scenach. Warto zaplanować zakup w okolicach Black Friday, wtedy najczęściej Evermotion przecenia swoje modele o pięćdziesiąt procent i jest to oczywiście bardzo duża oszczędność. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcesz zobaczyć, jak my pracujemy nad wizualizacjami na żywo, koniecznie zapisz się na nasz najbliższy webinar. Już trzydziestego września o dwudziestej będziemy pracować nad wizualizacją wnętrza. Link znajdziesz na dole w opisie i do zobaczenia.